Jest. Tu już było pięć dych.
To ja do ojca zadzwonię, on lubi wosk.
sześćdziesiąt. Stówka.
Poważne pieniądze.
sto dwadzieścia. sto pięćdziesiąt.
Jakiś bilon ci spadł.
Nie kapsle tylko.
Pięknie. No właśnie.
To co, od pięciu dych zaczynamy? Kolejne serce?
Ja? Biała ramka. Ja licytuję.
To ile dajesz?
No sześćdziesiąt.
No dobra, sześćdziesiąt.
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
Stuwa.
Stuwa.
Pamiętajcie, jeszcze jedno dojedzie.
Jeszcze jedno dojest.
Ładniejsze?
Stuwa po raz pierwszy.
Czarne. Chyba czarne.
Stuwa.
sto dziesięć.
sto dziesięć po raz pierwszy.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt po raz pierwszy.
Nie mam więcej.
sto pięćdziesiąt po raz dwieście. dwieście po raz pierwszy.
dwieście dwadzieścia.
Andrzej, dawaj. Andrzej, dawaj.
Dawaj, dawaj. dwieście dwadzieścia po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Pani Moniko.
Brawo!
Brawo!
Sesja zdjęciowa.
No to dla zdjęcia.
Buzi, buzi żonie.
Mhm.
Właśnie, możemy zrobić.
Ty, Robert, jeszcze jedna rzecz poczekaj. Jeszcze to byśmy zlicytowali.
To wszystko?
No.
Czy...
dwanaście woblerów jest, nie? Bo ja i tak nie łowię na muchę.
Dobra, dobra. No okej.
Panowie, taka ma...
Słuchajcie, jeszcze jedna propozycja jest tutaj od Piotra.
Taka mała gratka. Ja, ja już nie łowię na, na spinning, a kiedy zostały mi woblery. Dużo, dużo jest klasyków. Gabkory, Sendal, Olkiewicz. Dużo jest rękodzieła. dwanaście sztuk z pudełkiem, cena wywoławcza. Kotwice oczywiście, gamaki, wszystko dobre, ownery. pięć dych wywoławcza cena, nie? Matmy.
Stuwa, tak? Stuwa? Słuchajcie, jest aż dwanaście sztuk.
To da więcej.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. dwieście.
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy.
Ja mam dwie dychy pożyczeć.
dwieście pięćdziesiąt po raz drugi.
No to ja ci na koniec może do sklepu doniosę.
dwieście pięćdziesiąt po raz
To jest normalnie jak za darmo.
Ekstra.
trzeci.
O to chodziło.
Brawo!
Brawo.
Brawo!
To pożyczę pieniądze, a tak nie zrobię.
Ale to też pokazać.
Dobra.
I tam podjadę i dam im te pieniążki, no nie?
Tak, teraz podliczanie pieniążków, ile koło SMOLT zebrało na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, trzydziestą trzecią edycję.